Wolałybyście braciszka czy siostrzyczkę? Siostrę. Nie mogę być ojcem twojego dziecka.
Tom, I have never been
Nigdy cię nie zdradziłam. Zraniłaś mnie.
Is that I was
Zostałam zgwałcona i nie pamiętam tego.
Dentysta, który wykorzystuje pacjentki.
To nie będzie bolało.
Jak udowodnić mu winę?
Ze mną nie wygrasz.
W cyklu Prawdziwe historie, przemilczane zbrodnie. W czwartek o 20:10 w TVN. Zapraszamy do Superkina. Seryjny morderca terroryzuje miasto.
Jestem porucznik Cole, przydzielony do tej sprawy. Tu nie jest Nowy Jork. Tu się pracuje w zespole.
To trudne dla indywidualisty.
Dla mnie najważniejszy jest rezultat. Detektyw Cole nie chce współpracować.
Sprawa okazała się bardziej skomplikowana niż zwykle.
Nikt nie będzie mnie tu straszyć.
Do akcji wkroczyła mafia.
Gadasz po rosyjsku trochę? Piękny rosyjski. Czarnorosyjski.
Steven Seagal. Nieuchwytny. W piątek o 20:10 w TVN. W świecie bez przyszłości.
Szukam kogoś. To przecież włóczęga.
W mieście bez prawa.
Gratuluję. Wygrałeś casting.
W grze bez zasad.
24 godziny, potem odzyskasz swoją wolność. Dwóch wchodzi, jeden wychodzi. Broń? Jaka się trafi.
Walczą. Tina Turner. Mel Gibson. Mad Max. Pod kopułą gromu. W piątek o 22:05 w TVN.
Nadszedł czas umierania.